Ja nie wiem, czy państwo próbujecie nas tym projektem rozśmieszyć czy przestraszyć, bo jeśli rozśmieszyć, to najpóźniej teraz ktoś powinien wyjść tam, zdjąć czapeczkę i powiedzieć, że ha, żartowaliśmy, prawda, łyknęliście jak pelikan cegłę. Bo ja, a jak nie rozśmieszyć, to naprawdę jest to smutne i przerażające, co potraficie wymyślić. Państwo z opozycji narzekają tutaj, że rząd nie dość się przyłożył do, do promocji szczepień. No ja mam odwrotne wrażenie, przecież ci ludzie od, od dwóch lat zachowują się jak akwizytorzy Pfizera po prostu. Jeszcze szczepionka nie była wynaleziona, a oni już mówili, że będzie, że będzie działała, że, że nas uratuje i jak się pojawiały leki, to ich nie badali. Do dzisiaj amantadyna nie ma skończonych badań, a, a szczepionka jakoś ma i już jest uznana za, za bezpieczną, mimo że amantadynę znamy od kilkudziesięciu lat. Szczepienia ani testy nie zatrzymały kowida w żadnym kraju. Przyjmijcie to wszyscy wreszcie do wiadomości. Zaszczepieni tak samo zarażają, tak samo chorują i tak samo umierają. Jeśli, jeśli chodzi o nowe warianty, to nawet już w umieralności nie ma większej, nie ma większej różnicy. Więc co wy się zachowujecie jak foliarze, którzy nie przyjmują do wiadomości danych na...
Hanna Gilpian.
Ja szczerze mówiąc, do samego końca liczyłem, że jesteśmy w ukrytej kamerze i że wyjdzie w pewnym momencie Jarosław w jakiejś śmiesznej czapeczce i nas wyśmieje, żeśmy się dali nabrać, że takie, takie głupoty tu piszemy, a wy na poważnie łykacie jak pelikan cegłę, prawda, no. A tu nie, to chyba na poważnie było, prawda? Pamiętacie, że jak tutaj była ustawa Hoca, to, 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 to niektórzy krzyczeli, że tak głupiej ustawy to nie wzięli i co? A, widzicie, każdy rekord jest do pobicia, prawda? I to jeszcze nie jest koniec tej kadencji. Tak, ta, ta ustawa to była tak na cztery hoce, powiedzmy, czy nawet pięć hoców, nie? Możemy taką przyjąć miarę teraz nową <laughs> głupoty ustaw, także... Z... <laughs> Jeden rychlik, cztery hoce. Tak. Także dzięki wam za wytrwałość, bo tu niektórych to naprawdę widzę już nie po raz pierwszy na, po, pod, pod tym Sejmem. Tak, także, także dzięki wam za, za wytrwałość i no, trzymamy rękę na pulsie, zobaczymy, co będzie dalej, bo tak jak powiedziałem, ja wierzę, że to jeszcze nie wszystko w tej kadencji, chociaż przydałoby się trochę dla rozluźnienia, bo oni tak robią trochę, wiecie, że już tyle razy nam ob-, ob-, obiecywali te ustawy, że już ludzie, no coraz mniej tu pewnie ludzi przychodzi z tego powodu, że tak codziennie ktoś dzwoni, że go tam rząd zgwałci skrzyk-, strzykawką, prawda, no to już za którymś razem, no dobra, dobra, pewnie, na pewno, no to, a w, a w końcu pewnie może przyjść taki moment, że jednak coś uchwalą, więc nie, trudno o, o zachowanie tej czujności pomimo tych tylu falstartów, ale apeluję, żebyśmy jednak ten, tę czujność zachowali, zwłaszcza że widzimy, co się dzieje tam w Kanadzie, prawda, już prawie rewolucja, a u nas ciągle tak trochę, trochę cicho. Do... Ja przekazu-, ja przekazuję, w takim razie dziękuję i przede wszystkim dziękuję wam za waszą postawę nieugiętą.